Witajcie ponownie. Troszeczkę zmieniliśmy klimat. Niestety nad zalewem był tak zimny wiatr i tak mocny, że niestety ale nie dało się zupełnie łowić. Próbowałem, ale ręce marzły, więc przeniosłem się na inny zbiornik. To jest zbiornik na miejscowości Hamernia. To oczywiście też kombinujemy coś, żeby złowić jakiegokolwiek okonka. Zobaczymy, co z tego będzie. Troszeczkę mniej wiatru jest tutaj, spokojniej. I wyszło jeszcze słoneczko, więc, więc wydaje mi się, że może być troszeczkę ciekawiej. Ale co będzie, to jak najbardziej dowiemy się za chwilę, jak zacznę rzucać. Zaczynam jak zwykle od tego naszego zielonego twisterka. Żebyście nie myśleli, że jedynie mam taki, taki twisterek i tylko na, dlatego na takiego łowię, to wam pokażę pudełeczko moje. Tak z okonkami to trochę jak z kobitkami. pięćset kosmetyków. No i u nas jest również mnóstwo twisterków różnych kolorów. Kształty są podobne póki co, ale oczywiście mam kilkadziesiąt jeszcze innych w torebeczkach. Tak czy nie inaczej, wydaje mi się, że jeśli chodzi o konia, to niestety, ale musimy bardzo kombinować. Wezmę sobie jednego takiego, to zmienimy może później. Jeśli nic na zielonego nam nie będzie brało. A tutaj kolejny, widzicie, toreb. Różne pudełeczka z przynętami, z główkami. O, raczki, nie raczki. No dobra. Próbujemy coś złowić chociaż, żeby, jak to mówią, nie wracać, nie wracać na tarczy, a z tarczą. Myślałem, że będzie troszkę mniej wiało, no może wieje, ale i tak jest strasznie zimno. Zobaczymy, może mimo wszystko coś, coś się uda złowić. Rzut pod drzewko, mam nadzieję, że zaraz zaczepu nie będziemy jakiegoś mieli. O, przeskoczył chyba przez patyczek. No dobra, zostaje nam co? Obrzucanie po prostu wachlarzowato, wachlarzowato tego miejsca. To trochę w prawo, to w lewo. Zobaczymy, może coś się nam trafi. O, Strasznie dużo zaczepów to niestety jest. No, jak widać, czyściciele jesteśmy. Powiem wam, że jest makabrycznie zimno, ale nie lubię się poddawać. Mam nadzieję, że coś mimo wszystko upolujemy. Troszeczkę większą główkę założyłem, około półtora grama, żeby dało się z tym wiatrem walczyć. Nie wiem, czy to będzie dobrze, czy źle, ale mi się wydaje, że jeśli chodzi o ten wiatr, to nic mniejszego nie da tutaj rady. Zobaczymy, czy będę mógł ten filmik w ogóle wrzucić, bo bez żadnej rybki to jakiejś takiej radości człowiek nie ma. Nawet na co popatrzeć nie będzie. A wędkę to sobie każdy może pooglądać na internecie. Fajnie by było, jakby jakiś się przyczepił. O! Było branie. Na sto procent to było branie. Czyli jest szansa, że coś może się jednak złowi. Kopnięcie takie fajne całkiem. No ale może znowu za ogonek sam złapał. No próbujemy, próbujemy. Jest tak tem- taka temperatura, że człowiek od razu staje się bardzo pociągający. Mam nadzieję, że nam to nie wyjdzie potem bokiem i nie wylądujemy na łowienie w łóżku. O proszę, <laughs> ojej, to wcale się nie dziwię, że, <laughs> że te branie takie były delikatne. <laughs> No ale w sumie nie liczy się, nie był wyciągnięty.
Więc walczymy, walczymy. Trochę mi humor poprawił. Nawet ze względu na swoją wielkość, więc <laughs> zaskoczył. Czasami trzeba przestać kręcić, zobaczyć, czy on idzie blisko dna, czy, czy nie, nasz twisterek. Bo bywa tak, że jeśli mamy troszeczkę za... O, przestał pracować. O. Jak mamy za małą główeczkę, czy tam za dużą, to bywa tak, że, że po prostu się nie połowi. Jak jest za mała, to ona szybciutko wychodzi do, do powierzchni i jest problem, żeby ją bliżej dna poprowadzić, bo wydaje nam się, że prowadzimy przy dnie, a jednak ona sobie śmiga pod powierzchnią. Mam nadzieję, że się nie skończy na tym okoneczku, który nam pokazywał, jak należy latać. A, zaczep.